Tak więc nie musi to być Porsche, Super Audi czy coś innego. A może to być taki właśnie mały dostawczak, o którego też warto dbać, ponieważ jak wiadomo, później przy odsprzedaży będzie miało to dużą korzyść, która wpłynie na cenę końcową.
Za dużo tej subskrypcji. Jak będzie ciekawe, to ludzie będą subskrybować, no. Jakby tym, że ty mówisz w sumie subskrybuj, to ich w ogóle...
Dawno nie było odcinka z Warszawy, więc dziś tutaj jesteśmy i nagrywamy dla Was coś takiego, troszkę innego. Nie będzie sportowych samochodów, nie będzie limuzyn, będą poczciwe fury dla przeciętnego Kowalskiego. A, na początku oczywiście dajcie łapkę w górę, jeśli chcecie, możecie dać w dół, jeśli też chcecie. Dajcie subskrypcję, to nam się przyda w rozwijaniu kanału i coś więcej. Komentarz, ale to jeszcze jeśli będziecie oglądać do końca, to na pewno zadamy jakieś pytanie. Będziecie mogli nam coś doradzić, podpowiedzieć. Nic, ale zobaczcie, co stoi na hali. Oprócz bipera, to jest biper, nie, Janek?
Tak.
Oprócz biperka mamy jeszcze rudą panią. Tak się prezentuje. Jest to Kia Ceed. Chyba poprzedni model, tak? Poprzedni model, nie?
Chyba tak.
To jest, nie jest ten najnowszy. Znaczy chyba nawet trzeci model wstecz. Co robimy tutaj? Typowe odświeżenie lakieru, czyli szybki one step, dotarcie pasty, quick detailing wnętrza i komora silnika, która już została wyczyszczona. Wiadomo, jakieś tam dressingi i tak dalej. Generalnie jest to auto od chłopaków zza ściany. Mamy od nich właśnie dużo takich zleceń odnośnie takiego szybkiego odświeżenia, ponieważ jak wiadomo zajmują się naprawami autokasko, więc nasze usługi są później jakby dopełnieniem również ich usług, dzięki czemu klient może wyjechać stąd bardzo zadowolony, ponieważ przyjmijmy, że przyjedzie auto ze szkodą dwóch elementów, czyli trzeba będzie polakierować dwa elementy, no to wtedy auto później już po lakierowaniu trafia do nas, my polerujemy cały samochód i autko wyjeżdża właśnie w stanie takim, jakim powinno wyjechać. Oprócz samochodów mamy tutaj również felgi do samochodu, który zakupił Janek Ze Stanów. Co to jest za auto, powiedz mi?
W zasadzie bardzo podobny samochód jak w pierwszym odcinku chyba z Warszawy był niebieski Chevrolet. Tym razem będzie to czarny Chevrolet i nie wersja policyjna, a wersja bardzo dobrze wyposażona, tak naprawdę już topowa Chevroleta. No i tutaj, żeby tak naprawdę samochód jak najładniej wyglądał, tak jak najlepiej się prezentował, no to wiadomo, buty są ważne, tak? Szczególnie jak felgi mają 20 cali, no to to musi się prezentować i padł wybór właśnie na te felgi. Tylko teraz właśnie mamy tutaj wątpliwości, co zrobić z dekielkami. Gdyż dekielki nie są polakierowane, felgi przyszły tak jak widzicie, w zasadzie 2 godziny temu. Nie wiemy.
Przyjechały na palecie.
Tak. I w zasadzie nie wiemy, czy dawać je w kolor felg, czy może w chrom, bo auto ma bardzo dużo chromu na sobie, czy może zostawić tak naprawdę srebrne, tak? Choć wiadomo, no trzeba je polakierować, bo widać na nich po prostu zużycie.
Felga jest ciężka. Nie, myślałem, że jest cięższa. Ile ma cali? 20?
20.
Bicka można nimi robić. <laughs>
Znaczy lekka też nie jest, tak?
Felgi z tego, co ja widzę, tak mi się przynajmniej wydaje, są wypiaskowane i polakierowane proszkowo. Ponieważ jest na nich taka strukturka. Ale może i się mylę, nie? W każdym bądź razie na pewno są po jakiejś renowacji. Trzeba będzie je przepolerować i czymś zabezpieczyć.
No i właśnie teraz zagwozdka, tak?
Janek ogólnie ma dylemat, co zrobić z dekielkami. Czy polakierować je na czarno, włożyć tutaj jeszcze, przykleić jakiś emblemat Chevroleta, tak?
Tak.
Czy zrobić je na chrom? Ponieważ auto ma w sobie też dużo dodatków chromowych. I teraz tak, co tu zrobić? Co wy byście zrobili? Może dajcie w komentarzu opis, a może dodamy jeszcze zdjęcie auta?
No możemy wrzucić jeszcze zdjęcie.
No to wrzucimy zdjęcie auta i teraz ja podsunąłem taki pomysł, żeby zrobić wszystko na czarno. Nie wiem, ja to chyba tak mam, że wszystko bym na czarno robił. I zrobilibyśmy tam dechroming i felgi byłyby czarne, to też na czarno i wszystko schować. No ale on ma troszkę inną koncepcję w stylu USA, czyli dużo, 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 dużo chromu, wszystkiego dużo.
Dużo chromu. <laughs> Auto ociekające chromem, tak?
Właśnie tak to wygląda i teraz pytanie, co zrobić, co wy byście zrobili? Dajcie znać. Może macie jakąś inną koncepcję?
Albo opcja oczywiście
Albo opcja bez, nie?
bez dekielków.
Tylko że wtedy jest otwór centrujący, tak? Inny mówiłeś.
Tak.
Tak.
Więc będzie widać po prostu...
Jest ile? 2 cm różnicy?
Tak.
Jest no.
Więc będzie po prostu też widać samą podkładkę.
No, pierścień centrujący będzie widać.
A słuchaj, opony będziesz miał do tego jakie? Balon duży, nie?
Balon jest jeszcze. To są duże opony.
A balon?
Dlatego i tak będzie dużo czarnego, tak? Po prostu ta felga z oponami to wszystko się zleje. No i auto jeszcze czarne, nie? A przez to, że ma no dużo chromu, tak jak lusterka, tam klamki.
No.
Co tam jeszcze? Te listwy, które są na drzwiach ozdobne, to wszystko jest w chromie. Grill w chromie.
Może Michał, pokaż, zobacz, jaki to ma parapet, jakie to ma odsadzenie. W sumie fajnie, fajnie będzie się prezentować, nie? Jeszcze jak dojdzie opona. Musisz z tej strony pokazać, o tak. Nie?
No nic, no zobaczymy jak to, co z tego wyjdzie.
Zobaczycie na pewno te auta tutaj będą.
Może coś ciekawego doradzicie, tak?
Na pewno auta będą. A odnośnie felg możecie coś tam dać w komentarzu. Chętnie posłuchamy waszej opinii oraz waszych rad odnośnie tego, co wy byście zrobili. Wiesz, jak ja bym to zrobił? A mi się te felgi właśnie gdzieś jakby kiedyś rzuciły w oczy i nie wiem, czy widziałem te bądź inne felgi w takim samym wzorze, że tutaj front był wypolerowany, nie? O tak o.
A że na tym.
Tak, że tutaj albo na frezarkę, żeby frezarką to zrobili. Tylko pytanie, jak tu z lakierem będzie, czy to...
No i pytanie, jak to zrobią tu.
No to tu już ci nie zrobią, tu czarny pasek zostanie.
Tu, nie?
Ale to będzie fajnie wyglądać.
Może i też nawet lepiej, tak?
I wiesz, chodzi o to...
Tylko też kwestia po prostu, żeby...
Ale słuchaj, <clears throat> słuchaj, o co chodzi? Chodzi o to, że jeżeli... Tylko to wtedy też by trzeba było na srebrno. No to tak, no to srebrno musiało być. Znaczy nie srebrne, bo tu będzie aluminium. A to jest aluminium? Nie, to nie jest aluminium.
Nie, no to jest plastik.
To jest plastik, czyli dupa trochę.
No i to jeszcze śrubka będzie, nie?
No tak, bo słuchaj, jeżeli by to było właśnie wyfrezowane, bo są takie opcje, to fajnie by wyglądało, bo ta felga fajnie, wiesz, by się komponowała.
Wiem, tylko też po prostu jakby nie chcę przesadzić.
I wtedy wielkość, słuchaj, wielkość tej felgi byłaby uwidoczniona lepiej, a tak się czarne zgubi, nie?
To wiem, no właśnie czarny się zgubi, dlatego szukam jakiegoś akcentu, po prostu akcent, żeby coś się przebijało, tak?
A jak chcesz zrobić chrom?
Żeby to nie było takie całe czarne, takie zlewające się, szczególnie, że auto nie jest właśnie całe czarne, tak zrobione po prostu, no, wyczernione tak na maksa, tylko ma właśnie te akcenty chromu przebijające się.
A słuchaj, znasz model tych felg?
Tak.
No to sprawdź na necie.
No to one wychodziły całe srebrne.
Całe srebrne.
Tak. No tak jak to.
No.
Tylko nie wiem, czemu właśnie to nie było też polakierowane, nie? No ale ktoś pewnie jeździł po prostu bez tego, nie? Bo to też nie wyglądałoby źle, ale tutaj po prostu widać, że tu czegoś brakuje też.
Ja wiem. <clears throat> Ja wiem, ale nawet możesz sobie wziąć jakąś szarą folię czy coś i sobie tutaj okleić i zobaczysz, jak to będzie.
No albo folią.
No ale folia to wiesz, kurde, będzie ciężko, ktoś umyje, folia zejdzie. Może macie kogoś, kto się zajmuje czymś takim, że jeżeli chodzi o frezowanie felg.
Czyli tutaj jest taki dosyć skomplikowany wzór, ponieważ felga jest tak, tak i tak, nie jest płaska, nie? Ale to pewnie są osoby, są firmy, które się czymś takim zajmują, specjalizują. Więc jeśli macie, to możecie nam podesłać, ewentualnie napisać w komentarzu. Bardzo by nam to pomogło. Szybka akcja. Czyszczenie. Tak, pranie foteli tu jest, nie? Tak. Pranie foteli, szybki one step, żeby coś tam w tych rysek usunąć. Powłoka roczna, może dwuletnia wleci. Nie wiemy jeszcze. I szybkie wydanie, czyli to jest dzień czasu roboty, nie? Tak więc nie musi to być Porsche, Super Audi czy coś innego. A może to być taki właśnie mały dostawczak, o którego też warto dbać, ponieważ jak wiadomo, później przy odsprzedaży będzie miało to dużą korzyść, która wpłynie na cenę końcową. Prawda? Tu jeszcze trochę jest wgniotek na masce, z tego co zauważyłem, ale to jest temat odrębny na inny dzień. Więc to tak w skrócie. Nie wiem, może reflektory się zrobi, nie? Bo trochę w kiepskim stanie. Zostawiam Was tutaj z Jankiem. Teraz on Wam trochę opowie, a ja muszę uciekać, bo telefon dzwoni i muszę trochę w papierach posiedzieć.
Za dużo tej subskrypcji. Jak będzie ciekawe, to ludzie będą subskrybować, no. Jakby tym, że ty mówisz w sumie subskrybuj, to ich w ogóle...
No to przypominam, to bardzo dużo daje.
No dobra, może coś tam powiem. To jak będę miał coś o subskrypcji mówić, to daj mi jakiś znak, żebym ja wiedział. Podsumowując dzisiejszy odcinek, detailing to nie tylko zabezpieczanie, czy tam jakieś powłoki ceramiczne, nie tylko nowe samochody, tylko też takie najzwyklejsze, można powiedzieć, do codziennego użytku, czy tak jak tutaj na przykład biper i do codziennego użytku, i do pracy, nieważne. Jeżeli chcemy, żeby samochód wyglądał świeżo, ładnie, czysto, oczywiście z dbaniem o każdy detal, no to detailing też jest dla takich samochodów, też jest dla Was, tak? To nie musi być nowy Mercedes czy świeży Mercedes, to mogą być jak najbardziej najzwyklejsze samochody, a my <laughs> zrobimy tak naprawdę to, co jesteśmy w stanie i to, co tak naprawdę umiemy najlepiej, tak? Czyli tak jak w przypadku tak naprawdę tej Kii. Po polerowaniu tak naprawdę już widać efekty, tak? Samochód się błyszczy, lśni, nie jest taki zmatowiały, szary, przymglony. Wygląda właśnie świeżo. To na czym w zasadzie polega One Step, tak? Wiadomo, jakieś tam ryski, jedna czy druga się znajdą, bo tak naprawdę nie o to w One Stepie chodzi, tak? Ale byle, żeby odświeżyć ten samochód, wiadomo, żeby to też sensownie wyszło budżetowo, a też tak naprawdę przed polerowaniem, tak? Dobre umycie samochodu, przygotowanie, dekontaminacja, to już tak naprawdę mocno odświeży samochód, więc wszystko tak naprawdę zależy od budżetu. Praktycznie w każdym budżecie da się odświeżyć każdy samochód. Na dzisiaj to by było tyle. Pamiętajcie o subskrypcji i lajkowaniu. W sensie ja nie widzę po prostu za bardzo tej idei łączenia tego, że gdzie ja mogę się znaleźć, żeby to nie było tak z dupy. A przejrzyj, to nie może być tak, jak powiedziałem?
Może być.
No to i problem z głowy.